<laughs> Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu z rana. No, było pytanie, na które chciałem odpowiedzieć. No niedokładnie właściwie odpowiedzieć, bo nie jestem żadnym specjalistą. No i chyba już mówiłem o emeryturach w Stanach Zjednoczonych, jak to wygląda, no, jakie tam są te wieki emerytalne, jak te plany są od pracodawcy, no i państwowy. Ale no właśnie, ponieważ chyba już o tym mówiłem, a poza tym no nie chcę zrobić z tego przewodnika takiego <laughs> po emeryturach, to wam opowiem taki scenariusz, no taki trochę sztuczny, ale taki dużo prawdziwy. Jakie tu mogą być ciekawe zdarzenia w Stanach Zjednoczonych dla emeryta. No i tak myśląc o tym nawet pomyślałem, że to takie finansowe pobudki, czy takie nawet może być zmuszenie, że niektórzy emigranci wracają do Polski, bo no, mogą być w ciężkiej sytuacji i na tej emeryturze niestety tak, no mówię teoretycznie, podliczyłem mniej więcej, jak to wygląda finansowo dla emeryta. I tak chciałem, tak jak mówię, ogólne takie tylko rzucę numery, które będą pewnie, no nie, tak jak mówię, nie najdokładniejsze, także proszę nie krytykować, taki daję tylko przykład, ale może być ciekawy dla tych w Polsce, no i a ci w Ameryce, kto ktoś ogląda, starsi ludzie, możecie nie zdawać sobie nawet sprawy z takich możliwości, bo no, nie myślimy czasami albo nie wiemy niektórych faktów. No więc załóżmy, że jest para, tak jak no ja byłem z żoną, tak, idziemy na emeryturę, nieważne w jakim wieku, wcześniej, później 65, 67, 62, idziemy na emeryturę. No, przeciętna jest poniżej chyba 2000 na miesiąc, no ale załóżmy, że oboje dostajemy po 2000 dolarów na miesiąc, więc mamy 4000 na miesiąc, no i to jest nasz budżet na emeryturę. Większość ludzi nie ma jakichś innych planów tam ze związków zawodowych albo od pracodawcy, także to jest taki jedyny przychód, także tak większość Amerykanów z tego żyje. No, prawdopodobnie przeciętna chyba jest 1800, no ja tak mówię, zakładam, że dwa, nie? Żeby tak ładne, ładne cyferki nam wchodziły. No więc dostajemy 4000, no i jesteśmy oboje na emeryturze, mamy czas, no i teraz trzeba żyć, tak? Z tych czterech, no to rozliczymy to, jak to będzie. Jak jesteśmy na tyle szczęśliwi, że spłaciliśmy już sobie dom, no to wezmę na przykład taki ze spłaconym domem, niedużym, to dalej, wiecie, podatki i te wydatki utrzymania domu to tak gdzieś około 800 dolarów. No a jak jeszcze doliczymy ubezpieczenie tego domu, co jest w tej chwili no, około też 180 dolarów, no i trzeba jeszcze ubezpieczyć samochód do tego, także te ubezpieczenia dochodzą, no tak szybko to idzie powyżej 1000 dolarów. No to takie jest, jak się ma dom, nieduży dom. A jeżeli ma się mieszkanie, no też trzeba liczyć, no, za takie kiepskie mieszkanie, tak jak w Nowym Jorku, a tutaj niezłe w North Carolinie, załóżmy, że to jest 1500 dolarów. No to przy takich wydatkach, tak zakładając, no to dalej no, zostaje nam jeszcze dosyć dużo, tak? 2,5 tysiąca dolarów, bo te 1000, 1500 pójdzie Pierwsze na zamieszkanie, no to mamy jeszcze 2,5, to nie jest tak źle. No, trzeba coś jeść. Powiedzmy, jesteśmy na emeryturze, tam niby dużo nie jemy, no ale przecież nie będziemy sobie oszczędzali. No, załóżmy, że 1000 dolarów na jedzenie, może mniej, może więcej, załóżmy. No a to teraz ten budżet nam się już zmniejsza do 1500 dolarów, to nam tyle nam zostaje. No nie jest źle, zjedliśmy, mamy gdzie mieszkać. No, ten samochód, tam mogą być opłaty, zazwyczaj mamy spłacony, zazwyczaj jakiś starszy, także to są koszty, no mówię, oprócz ubezpieczenia, które jest najdroższe, to benzyna już tak drogo nie kosztuje. No to w pewien sposób załóżmy, że sobie żyjemy no, normalnym trybem życia. Ale teraz tak patrząc na 1500 dolarów, to zależnie, czy mamy oszczędności, czy nie, no bo jeżeli mieszkamy na przykład we własnym domu, musimy mieć oszczędności, bo no, są bardzo duże wydatki. No ja takie ostatnio miałem, no na przykład dach w starszym domu, no tak kosztuje od 10 do 25 tysięcy dolarów, a jak będzie wam ciekł, to musicie zrobić. No chłodzenie i ogrzewanie domu musicie przynajmniej ogrzać, no chłodzić też, jak wam takie coś wysiądzie, a zazwyczaj w starszym domu po iluś latach tam no, trzeba może zrobić. Ja robiłem dwa dachy dopiero i jedno ogrzewanie, to z chłodzeniem, także wiem, to są takie ceny, no to takie mniej więcej 8 tysięcy takie chłodzenie i ogrzewanie. Wymiana, to mówię takie tylko podstawowe, tam jeszcze może wam jakaś pralka wysiąść, lodówka, na takie rzeczy trzeba mieć, no takich no około 50 tysięcy powiedzmy trzymać sobie w zapasie. No i teraz następna rzecz to samochód. No, w Stanach zazwyczaj wszyscy mają auta i to jest norma i raczej bez auta nie będziecie żyli, to przynajmniej jedno, no na tych dwoje staruszków trzeba mieć. No to jeżeli te auto macie spłacone i tam chodzi i reparaty nie są za duże, to jest fajnie, no ale lata lecą i prędzej czy później prawdopodobnie będziecie musieli albo włożyć duże pieniądze w reparacje, albo będziecie musieli kupić nowe, także przydałoby się mieć następne 20-30 tysięcy dolarów odłożone na następny samochód, no bo jak pożyjecie jeszcze 20 lat, no to prawdopodobnie będziecie kupowali następny. Także te oszczędności albo musicie mieć, albo robić <laughs> dopiero w starszym wieku. No ale wracając do tej emerytury. Załóżmy, że oszczędziliście tych pieniędzy, tam i macie na koncie te 100 tysięcy, 200, 300, ile byście nie mieli, no powiedzmy, że w jakimś tam planie emerytalnym tam się nazbierało, to leży, no ale żyjecie z dnia na dzień, tak? Teraz macie, zostało wam 1500 dolarów, no i chcecie z tego sobie tam poszaleć, no nie poszalejecie za daleko, do Polski pojechać, to są bilety, no <laughs> to jeden jest 1500 dolarów, także już do Polski nawet nie pojedziecie. No możecie tu miejscowo sobie pojechać, wyjść do restauracji czy gdzieś, no ale to macie 12 miesięcy, teraz jesteście w domu, to nie będą jakieś rozboje. Także tak mówiąc, ja tylko mówię z przeciętnych, tak rzucając numery, to ta emerytura tutaj, powiem wam, że dla przeciętnego takiego Amerykanina z takimi przeciętnymi zarobkami i bez takich specjalnych jakichś planów emerytalnych i nazbieranych tam gdzieś jakieś kupki pieniędzy, no to jest, no taka jest <laughs> no, cienka troszkę, <laughs> nazwijmy to tak szczerze. I teraz no, najważniejszy punkt chciałem powiedzieć tej całej pogadanki, no ponieważ właśnie ja jestem wdowcem, no, żona mi zmarła dokładnie 6 miesięcy temu, to jest z pierwszej ręki wiem, no, jak to wygląda, jak się straci bliskiego, no, ale nie będę mówił teraz o tych smutnych aspektach samotności i wiecie, no przykro jest, ale mówimy o pieniądzach. Żona zmarła i jedna ta emerytura odpada. Czyli to, co mieliśmy 1500 dolarów, co nam zostawało teraz, no załóżmy, że wam małżonek odejdzie. No, któryś pierwszy odchodzi, zawsze razem nie odchodzimy, no więc ktoś zostaje sam z tyłu, tak? Ktoś zostaje sam bez tej emerytury, ta emerytura odpada. Także teraz ta osoba, która do tej pory zostawała jej te 1500 dolarów, no to ma teraz o 500 dolarów za mało, bo jedna emerytura odchodzi, tą większą można pobierać, czyli jeżeli ja bym umarł pierwszy, to żona by pobierała moją, bo ja mam większą. No ale to nie są żadne kokosy, tylko połowa tego mniej więcej, no co normalnie byście mieli przychody i teraz trzeba żyć z połowy. I jeżeli chcecie ten sam standard życia mieć, no i w tym samym domu czy mieszkaniu mieszkać, już was nie stać absolutnie, bo raptem musicie dokładać do wszystkiego. No i teraz dalej, jeżeli macie sporo pieniędzy, podzielicie sobie to na 20 lat czy na 25, ile tam myślicie będziecie żyli i możecie sobie dokładać i żyć. No ale to już jest, wiecie, wyjmowanie z tego konta i dokładanie do każdej rzeczy, no zaczyna się być takie, no, nie za bardzo komfortowe dla emeryta. Także ta sytuacja, no, może być nieciekawa. I no, tak pesymistycznie dzisiaj mówię, no ale takie mówię, co może się przydarzyć ludziom. I ci ludzie w przedemerytalnym wieku tutaj w Stanach, no warto jest o tym pomyśleć. Słuchajcie, no bo dochodzi do tego jeszcze jedna rzecz taka, o której ja nie wiedziałem, ale którą wszyscy powinni wiedzieć, no bo jeżeli macie już ten dom, no i w jakiś sposób nie dajecie sobie rady go utrzymać, no i zdecydujecie się, że ponieważ was nie stać, to go sprzedacie i się wprowadzicie na przykład do córki czy do syna, no bo nie będziecie dokładali, nie stać was, tak? No to taki dom sprzedajecie. Jak jesteście razem i chcecie sprzedać małżeństwo i wam nie idzie, to jest jedna sprawa, bo jeżeli macie tak zwany capital gain, czyli ten dom wam przynosi dochód przy sprzedaży, nie? Powiedzmy, żeście go kupili za 200 tysięcy, sprzedaliście za 600, no to zarobiliście 400, wpisujecie to w podatki, no i dwie osoby tych 400 tysięcy nie muszą płacić podatku od tego, bo jest to tolerowane przez nasz system podatkowy. No ale jak się jest już wdowcem, tak jak ja, no to już niestety nie. To ta suma jest na połowę, także ale muszę zapłacić podatek. No nic dziwnego, zapłaci podatek, nawet jak jest duży, no nie ma kłopotu, taki dochód mnie rąbnął, Wyprowadzam się, nie stać mnie, płacę tak jak trzeba. No ale to nie jest jeszcze takim wielkim kłopotem, tam te 20%, czy tam nie wiem tam ile oni naliczają, ale chyba dużo. Jest kłopotem, że 2 lata później ten podatek jest brany pod uwagę, kiedy wam biorą składki za ubezpieczenie medyczne i nikt o tym nie wie. Ten jeden rok takiego wysokiego dochodu może podnieść te składki, tak, no tak mówiąc mniej więcej teraz jest 180 mniej więcej taka składka, no, tam jest osobna na medycynę i na inna taka supplement, taka jeszcze dodatkowa, no powiedzmy, że płacicie tam te 200 czy 300 dolarów w tej chwili za miesiąc, żeby utrzymać ubezpieczenie społeczne, a jak taki dochód pokażecie tam ponad 100 tysięcy dolarów, czy ponad 200 tysięcy, no to ta składka wam może pójść nawet do 700-800 dolarów na miesiąc, no i wtedy znowu jesteście w bardzo, bardzo ciężkiej sytuacji. I to jest taki, no troszkę zamknięty krąg. Ja muszę popatrzeć <laughs> dokładnie w to, jak to działa, no ale taki widziałem od jednego z doradców podatkowych właśnie taki wykład. No i <laughs> ostrzegam ludzi, że jak będziecie w starszym wieku, to właśnie no, z tym sprzedażem domów w późniejszym czasie to może być czasami mieć takie reperkusje, których się nie spodziewamy, bo płacimy, no i tak źle, że płacimy za to ubezpieczenie medyczne w tym wieku już emerytalnym, ale może wam podskoczyć trzykrotnie, no i wtedy to jest tragedia, bo skąd wziąć, jak macie, no dalej zakładając, że macie 200 2000 dochodu i wyprowadziliście się z domu, ale gdzieś musicie mieszkać, no a jeżeli was 700-800 dolarów za samo ubezpieczenie wezmą, no to wam zostaje niestety tylko na jedzenie i to jest sytuacja tragiczna. No, tak jak mówię, <laughs> może zaciekawi kogoś, mówię, taka sytuacja nie może nie każdemu się zdarza, no wszyscy, no prawie wszyscy, większość ludzi tam jakieś, mówię, może ma oszczędności, czy plany emerytalne, czy pracuje w związkach zawodowych i dostaje jeszcze jakieś dodatkowe miesięczne wypłaty, może mają więcej niż 2000 na miesiąc, ale tak jak mówię, no, przeciętne, ja mówię, statystyki mówią, że no, w Stanach jest między gdzieś 1800, 1900 chyba jest ta przeciętna emerytura, także na tej podstawie tą całą pogadankę zrobiłem. No i tak myślałem, że to taki kubeł zimnej wody dla niektórych może być, bo no, Ameryka piękna jest, a tu okazuje się, że trzeba być albo silnym i zdrowym i robić jakieś złote kokosy od samego początku, no albo trzeba być na koniec na tą <laughs> emeryturę no, dobrze zabezpieczonym i dalej silnym i zdrowym, no bo nawet nie mówiłem o medycznych wydatkach, bo trzeba zaznaczyć, że takowe też około 300 dolarów na miesiąc zapewne będą was kosztowały. Nawet jak jesteście w niezłym stanie zdrowia, to dalej będziecie kupowali jakieś proszki na nadciśnienie, na cholesterol, albo będziecie odwiedzali lekarza, no nie daj Boże, jeszcze do dentysty, to jeszcze następny wydatek. Na to wszystko, o tym wszystkim jeszcze nie dodawałem <laughs> do tych wydatków miesięcznych. No. Także proszę tą emeryturę planować, no tak ostrożnie trochę i tak sobie to wyliczyć, jak to będzie, żeby niespodzianek za dużych nie było. Dalej reklamuję wczesną, jak najwcześniejszą emeryturę, jeżeli was stać, mówię, podliczyć sobie i czym wcześniej, to mi się zdaje, tym lepiej, bo życie umiera, ale trzeba sobie wybrać cel, no mieć jakiś cel w życiu, żeby nie siedzieć w domu i nie patrzeć w ścianę.
Także są różne tutaj aspekty i ta pogadanka jest taka tylko finansowa. A i tak myślałem, że ostrzegę Was właśnie przed tym taką możliwością jakiegoś tam nagłego dochodu w wieku emerytalnym, jakbyście mieli, coś by Wam tak się przydarzyło, no albo byście zostali samotni, to właśnie trzeba się przygotować też na taką ewentualność, bo niestety tutaj ten system emerytalny, ja nie wiem, chyba w Polsce tak samo, no zabiera tą rentę po zmarłym i zostaje się na jednej i musicie z połowy wyżyć. No i takie są realia starszych ludzi, moi kochani. No, smutno, że taką wiadomość <laughs> przekazuję dzisiaj. No taka mi przyszła, bo gdzieś miałem styczność właśnie z tymi ludźmi, którzy doradzają o podatkach. To tak myślałem, że wam opowiem, no bo co, tak jak mówię, to co tam w głowie i w sercu, to ja zaraz wylewam tutaj do was. Pewnie będą pytania, mówię, może moje informacje nie są najściślejsze, może nie są dokładne te numery, takie zaokrągleniu tylko rzuciłem, żebyście mieli pojęcie, że no, sytuacja z takiej całkiem średniej to może być całkiem, <laughs> całkiem nieciekawa w bardzo szybkim, bardzo szybkim tempie. No, serdecznie Was pozdrawiam i jak będą jeszcze więcej pytań, czy jakichś tam interesujących tematów, to z chęcią podejmę. No to pani poprosiła o te emerytury. No jakbyście chcieli tylko jeszcze wiedzieć takie, no może, tak jak mówię, nie jestem przewodnikiem po emeryturach. Mogę tylko Wam powiedzieć, że jeżeli zbieracie na plan emerytalny na swoim osobnym koncie, no 59,5 to jest wiek, w którym możecie zacząć pobierać pieniądze z tego bez kary, dalej płacicie podatki, zależnie jakie macie dochody, ale nie ma kary, bo jeżeli wcześniej to jest 10% kary, automatycznie Wam państwo zabiera. Wiek emerytalny najmłodszy jest 62, czyli już wtedy od państwa te tak zwane Social Security, taką wypłatę emerytalną możecie otrzymać, wtedy jest najniższa, no i jest ona bazowana na 10 latach najlepszych, 10 latach waszych przepracowanych w Stanach i oni to podliczają i na tej bazie to jest robione. No i te 10 lat musicie mieć przepracowane, żeby mieć naprawdę te wszystkie te benefity tutaj otrzymywać. No zazwyczaj wszyscy pracują więcej, ale tak, tylko tak ostrzegam, jakby ktoś przyjechał później i wyrabiał emeryturę, no to takie są wymagania. No, wiek emerytalny przeciętnie w tej chwili dla Amerykana i Amerykanki jest mniej więcej 67,5, to jest taki wyznaczony, że dostajecie pełną emeryturę, czyli wcześniej wam obniżają to procentowo, a jak później to wam jeszcze dodają troszeczkę więcej, jak zależy jak pracujecie i kiedy odchodzicie na tą emeryturę. No do tego teraz jest powszechnie te plany emerytalne z pracy, gdzie pracodawca zazwyczaj coś tam dodaje wam do tego planu, no i to są po prostu konta założone na wasze nazwisko i wy macie pieniążki, które wam leżą, no i wy tym dysponujecie. Tak, w wieku emerytalnym możecie to brać i sobie tam podbierać, jak wam na ten dach potrzeba, czy na ten samochód, czy tam jakieś macie wydatki. No to taki tylko mówię zarys ogólny, jak to wygląda. I jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. No i pytajcie się, to podyskutujemy, bo chyba to ciekawy, ciekawy temat. No, trzymajcie się. Ciao.